Jeśli nie opust, to co? W dzisiejszym odcinku wideobloga redakcji GLOBenergia porozmawiamy o końcu systemu net-meteringu, o tym, co się może zdarzyć, a może co powinno. Z nami Bogdan Szymański.
I Grzegorz Burek.
Zapraszamy serdecznie. W ostatnim odcinku sporo mówiliśmy o nowelizacji ustawy o oze, ustawy Prawo energetyczne, która likwiduje net-metering w Polsce. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać, co się może zdarzyć, co powinno, w którą stronę to powinno pójść.
Właśnie powinniśmy się chyba skoncentrować na tym, w jakim kierunku powinny pójść zmiany, bo to, że zmiany powinny być w obecnym systemie rozliczenia, to większość się zgadza. Ale to, co zostało zaproponowane w ustawie, w mojej ocenie nie rozwiąże problemów, które po części pojawiają się, a które też mogą się pojawić w przyszłości, w przyszłości przy rozwoju rynku prosumenckiego.
Skupmy się teraz na tym, co powinno, co powinno się stać, o co powinniśmy zadbać. Dużo mówiono o problemach sieci, dużo mówiono o autokonsumpcji.
Właśnie, jakie cele powinien nowy system wsparcia czy nowy system rozliczenia prosumentów spełnić? No, w mojej ocenie w pierwszej kolejności powinien mocno zwiększyć autokonsumpcję. Powinien dawać pewne korzyści za to, że tą autokonsumpcję mamy większą. Z drugiej strony też y, mamy świadomość tego, że wraz z nasyceniem się mikroinstalacjami fotowoltaicznymi, szczególnie linii niskiego napięcia, w pewnych miejscach zaczynają pojawiać się problemy. One nie są tak powszechne, jak, jak mówią to często operatorzy systemów dystrybucyjnych, ale wraz ze zwiększaniem się liczby mikroinstalacji te problemy będą narastać. Więc drugą, drugim czynnikiem, drugą kolejną bardzo ważną kwestią jest to, aby ograniczyć moc mikroinstalacji przyłączanych w tych miejscach, gdzie faktycznie sieć jest słaba, z kolei w miejscach, gdzie można ciągle przyłączyć dużo mikroinstalacji, żeby ten rozwój był możliwie swobodny.
Czyli moglibyśmy wprowadzić wzorem kowida takie zielone, pomarańczowe i czerwone strefy.
Dokładnie, to, to byłoby idealne, jeżeli um, operatorzy systemów dystrybucyjnych, mówiąc kolokwialnie, zmapowaliby swoją sieć i byliby w stanie powiedzieć, tutaj mamy problemy i tu muszą być pewne ograniczenia, tutaj tych problemów nie ma i możemy bez ograniczeń przyłączać mikroinstalacje, no ale bądźmy realistami, jeżeli nawet ustawowo ich zobowiążemy, to będą to dokumenty pewnie niskiej jakości i przy pewnym nasyceniu fotowoltaiką może warto zacząć rozmawiać o tym, czy wszędzie jesteśmy w stanie w stu procentach wykorzystać swoją moc umowną, czy nie powinniśmy iść w takim modelu, że na zgłoszenie możemy przyłączyć tylko instalację do części swojej mocy umownej, na przykład siedemdziesiąt procent.
I tutaj dotykamy ważnego problemu z tego względu, że i my, i zapewne Państwo nie mamy do końca zaufania, jeżeli tak zostawimy tą dowolną decyzję, czy dostaniesz pięćdziesiąt procent mocy, czy czterdzieści procent, czy sto procent.
Tutaj problem jest taki też, że wszyscy mówią o tym, że sieć nie wytrzymuje, ale gdy zapytam się, ale co to znaczy, jakie to są problemy, czy to są procenty, czy to promile, nie wiem. Nikt tego nie wie, bo nie jest to po prostu opomiarowane, więc dobrym pomysłem jest to, co mówisz, żeby ograniczać moc instalacji w zależności, w którym miejscu jesteśmy, ale dobrze, żeby to były jasne i klarowne warunki, które praktycznie y, matematycznie powodują, że, że operator może ci odmówić albo nie. Znaczy można nie odmówić, tylko ograniczyć moc, ale to musi być jasno i czytelnie.
Tak, ten system mógłby wyglądać na przykład tak, że na zgłoszenie możemy wykonać mikroinstalację o mocy na przykład do siedemdziesięciu procent. Z kolei jeżeli chcemy wykorzystać sto procent mocy umownej, to albo występujemy o te trzydzieści procent o wydanie warunków przyłączenia, czyli w takim jakiejś uproszczonej formie pytamy zakład energetyczny, czy w tym miejscu można sto procent wykorzystać, bądź mamy alternatywne, bo mówiłem o tej autokonsumpcji, to trzeba wspierać, musimy, e, musimy mieć magazyn energii odpowiedniej pojemności, aby te sto procent mocy umownej wykorzystać.
I tutaj wracamy do takiego mocnego akcentu autokonsumpcji. Oczywiście z jednej strony naszymi działaniami możemy podnieść tą autokonsumpcję, ale jednak jest to ograniczone, no trudno prać, pracować w ciągu dnia.
Jak nie ma presji, jak nie ma presji, to umówmy się, yy, nie będziemy mieć wzrostu autokonsumpcji tylko dlatego, że wszystkich prosumentów bardzo poprosimy o to, żeby ją zwiększyli.
I tutaj może yy, z pomysłem yy, specjalnie czy przypadkowo Bartłomiej Orzeł, pełnomocnik premiera do spraw czystego powietrza, zaproponował, żeby system net-meteringu przedłużyć dla posiadaczy pomp ciepła. I tak tu mi się od razu kojarzy, że jednak pompą ciepła moglibyśmy troszeczkę podnieść autokonsumpcję, moglibyśmy w ciągu dnia w jakiś sposób produkować ciepłą wodę użytkową, czy też zbuforować ciepło.
W zakresie ciepłej wody użytkowej tak, i tylko w tym przypadku, jeżeli ta pompa ciepła będzie w, skonfigurowana wraz z falownikiem fotowoltaicznym, na przykład poprzez inteligentny licznik, bo w innym przypadku będziemy mieć tylko taką sytuację, że zwiększymy pobór mocy w zimie i będziemy potrzebować jeszcze większą fotowoltaikę, żeby per saldo energetycznie, a tak naprawdę per saldo finansowo, bo, bo to najczęściej są prosumenci, będziemy musieli jeszcze więcej tej energii wyprodukować w lecie, więc wcale tutaj tego problemu w mojej ocenie nie rozwiążemy.
Podsumowując tą część naszej rozmowy, proponujemy, by dostosować moc fotowoltaiki w zależności od regionu, w zależności od sytuacji i zwiększać autokonsumpcję i tutaj jest duża rola również magazynów energii. Ale chciałbym wrócić do projektu samej ustawy. Pytanie zasadnicze, to co, jak, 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 tak jak ten projekt wygląda, gdzie mamy w projekcie y, kup, sprzedawać i odkupywać energię. Czy ten projekt rozwiązuje problem?
W mojej ocenie nie, on żadnych problemów nie rozwiązuje. Czyli nie rozwiązuje ani tego problemu, żeby te instalacje były bardziej dopasowane do do wielkości, do, do zapotrzebowania, ani nie rozwiązuje problemu, problemu zwiększenia autokonsumpcji, czy chociażby nie wywiera presji na montaż magazynów energii.
No tak.
Dlaczego? Dlatego, że jak popatrzymy sobie na to, czego oczekuje prosument. Prosument chce mieć rachunki zbliżone do zera. I jeżeli my w, ograniczymy mu korzyści finansowe, tak jak ogranicza mu te korzyści finansowe projekt ustawy, czyli tak jak wyliczyliśmy to w redakcji, około czterdzieści procent prosument będzie miał mniejsze korzyści finansowe, to będzie potrzebował czterdzieści procent większej instalacji, żeby per saldo finansowo wyjść na zero.
Czyli musi tą instalację przewymiarować. A Państwu przypominam że, i zachęcam do artykułu GLOBenergii, gdzie pokazaliśmy na takiej typowej, średniej polskiej mikroinstalacji sześć i pół kilowata, właśnie tą różnicę między nowym a starym systemem i wyszliśmy minus tysiąc trzysta złotych, trzydzieści osiem procent gorzej w stosunku do starego systemu net-metering.
Dokładnie tak. Czyli, ten, czyli będziemy mieć mniej instalacji, bo warunki finansowe będą gorsze, ale te instalacje, które będą powstawać, będą jeszcze bardziej przewymiarowane, gdyż ci, którzy się zdecydują na wejście w system, dalej będą chcieli mieć rachunki per saldo zero. Poza tym dużo się mówi, że ten projekt ustawy ma wprowadzać zachęty dla akumulatorów, ale ja nie widzę tych zachęt. Dlatego, że jeżeli ja muszę wykonać, czy prosument będzie musiał w przyszłym roku wykonać większą instalację, to będzie droższa instalacja i wcale nie zmotywuje go to do tego, żeby wydać jeszcze więcej na magazyn energii.
I tutaj jeszcze mamy drugi problem, tak jak wspomniałeś, prosumenci jednak dążą do zera, do zera w bilansie rocznym.
W bilansie finansowym.
Finansowym.
Prosumenta kompletnie nie interesuje, może nie kompletnie, to bym przesadził, ale bardzo mało go interesuje bilans energii. Jeżeli ktoś zapłaciłby mu za energię trzy razy więcej niż jego wartość rynkowa, robiłby trzy razy mniejszą instalację, żeby per saldo być zero.
I tego nie osiągnę jednak magazynem energii. Magazynem energii podniosę autokonsumpcję, ale przecież nie zmagazynuję tej energii w lecie i nie, nie zmagazynuję na okres zimowy.
Tak, ale rozwiążesz problemy sieciowe, dlatego że kiedy mamy te problemy? Bo my jako stowarzyszenie y, zaczęliśmy to analizować i w większości przypadków te problemy z napięciami są w taką pogodę jak dzisiaj, czyli jest słonecznie, wszystkie instalacje pracują no nie pełną parą, bo jest też gorąco, ale na dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent. I w szczycie, czyli koło południa, zaczynają się pojawiać problemy. Mając magazyn energii, wystarczy, że przesuniemy, rozłożymy w czasie o kilka godzin ten, to, to, to wprowadzenie tego piku, wypłaszczymy go i to już bardzo mocno sieci pomoże. Ale system powinien wspierać, dawać premię za to, że montujesz magazyn energii. I takim w mojej ocenie jednym z bardzo dobrych rozwiązań, które też pojawiało się w przestrzeni publicznej, byłby net-metering jeden do jeden, ale dla samej energii.
Czyli postulat premier Emilewicz.
Tak.
I dlaczego to był bardzo dobry postulat? On
Może to jest bardzo dobry postulat.
do, ciągle jest, tak, tak, bo on ciągle funkcjonuje w opinii, w opinii publicznej. I ja osobiście bym się pod nim podpisał. I dlaczego uważam, że jest to dobry postulat? Dlatego, że po pierwsze, jeżeli mamy net metering jeden do jeden, ale tylko dla samej energii i musimy płacić za dystrybucję, to nie mamy presji w nieskończoność powiększania tej instalacji, dlatego że tych kosztów dystrybucji, które stanowią około czterdzieści procent rachunku, i tak nie unikniemy. I jedynym sposobem na ograniczenie tych kosztów dystrybucji, no nie do zera, ale mocnym ograniczeniem jest właśnie magazyn energii. Czyli już tutaj mam pewną zachętę finansową, zawsze ją będę miał, żeby ograniczyć dystrybucję właśnie za pomocą magazynu, e, magazynu energii. E, Ale co najważniejsze, no nie mam tej presji, żeby robić o dwadzieścia, tak jak w obecnym systemie, o dwadzieścia czy dwadzieścia pięć procent większą instalację, żeby rachunki mieć, e, mieć bliskie, mieć bliskie zera.
Czyli popatrzmy alternatywnie, podsumowując, net-metering jeden do jeden dla samej energii płacimy za dystrybucję, powoduje to, że instalację planuję w punkt. Czyli jeżeli spodziewam się zużycia energii na poziomie pięć tysięcy kilowatogodzin, montuję instalację pięć kilowatów.
Tak, a nie sześć i pół.
W przypadku starego systemu sześć i pół, a w przypadku nowego systemu proponowanego przez Ministerstwo Klimatu podnieślibyśmy o czterdzieści procent tą instalację.
Tak, tak. I, i, i y, oczywiście w net meteringu jeden do jeden dla samej energii y, te korzyści finansowe dla prosumenta są mniejsze niż w obecnym systemie, to trzeba mieć świadomość, ale one i tak są korzystniejsze, istotnie korzystniejsze niż to, co proponuje, proponuje nowelizacja ustawy. Tak w uproszczeniu można powiedzieć, że w nowej propozycji, która jest w nowelizacji, na każdym kilowacie zainstalowanej mocy prosument traci około dwieście złotych. Przy net meteringu jeden do jeden straci tylko sto.
I tutaj i, yy, czyli mamy pierwszy postulat, pierwszą możliwość, pierwszy scenariusz, wprowadzenie net-meteringu jeden do jeden dla energii, płacimy koszty dystrybucji. Ale wróćmy do, do tego czarnego scenariusza, wróćmy do propozycji Ministerstwa Klimatu, czyli sprzedaję i kupuję energię. Dlaczego, skąd to się bierze, że jest taka duża dysproporcja, że tak tanio sprzedaję i tak drogo kupuję,
No dlatego, że trzeba mieć świadomość, że konsument ma sporo narzutów na energii, kupując ją.
zakupując ją?
Jednym z takich narzutów są tak zwane kolory. Świadectwa pochodzenia, no w większości tą, tą, tą masą finansową to są zielone certyfikaty, które ciągle funkcjonują. Po drugie podatek V A T, więc z automatu ta różnica między kupnem a sprzedaży z uwagi tylko na te narzuty to jest kilkadziesiąt procent. Dlatego po netcie, oferując prosumentowi dokładną taką samą wartość, jego korzyść finansowa kilkadziesiąt procent będzie niższa właśnie z uwagi na te narzuty. I tutaj jest właśnie ta przewaga net meteringu jeden do jeden, dlatego że prosument zapłaci za różnicę po rocznym zbilansowaniu. Czyli nie będzie konieczności, czyli sprzedawca nie będzie musiał Najpierw sprzedać mu z vatem i z kolorami energii, a później odkupić bez tych kolorów, żeby kolejnemu, kolejnej osobie też je dorzucić i, i, i sprzedać po wyższej cenie.
To co możemy zrobić? Zapomnijmy na chwilkę o net-meteringu jeden do jeden. Zostajemy w systemie sprzedaży i zakupu. Czy coś tutaj możemy zmienić? Czy możemy skorygować na przykład propozycję tej minimalnej ceny ogłoszonej przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki?
Możemy, no to, to jest kwestia już ustawodawcy, dlatego że ta cena no, nie jest ceną sprawiedliwą. Dlaczego uważam, że ona nie jest sprawiedliwa? No, chociażby dlatego, że mamy takie sytuacje, gdzie kupujemy energię, do której są doliczane tak zwane kolory, w których w większości to są zielone certyfikaty na wsparcie odnawialnych źródeł energii. Czyli my produkując energię ze źródła odnawialnego, jednocześnie musimy, mamy doliczane do ceny, do, do ceny koszt tego zielonego certyfikata na wsparcie zielonej, zielonej energii. No jest to nie do końca w mojej ocenie sprawiedliwe. Oczywiście można ustawowo, ustawowo tą cenę przyjąć wyższą, tak jak są ceny referencyjne na aukcjach O Z E i farmy fotowoltaiczne są wspierane cenami wyższymi niż ceny rynkowe. Przy czym to jest kolejna komplikacja systemu i tutaj też pewnie bardzo długo byśmy dyskutowali, jaka ta cena, jaka ta cena, jaka ta cena jest. Naszą propozycją, taką dość prostą, jest zobowiązanie do zakupu energii po cenie sprzedaży brutto. Co de facto sprowadza się do net-meteringu jeden do jeden, ale, ale wtedy mamy takie poczucie sprawiedliwości, że po tej samej cenie, co my kupujemy, mamy prawo do sprzedaży.
To jest takie sprawiedliwe społeczne.
Dlatego, że też, bo, dlatego, że też, że większości konsumentów nie interesuje do końca, jak ta cena się kształtuje, skąd te narzuty, narzuty są. A jeżeli ja produkuję tą energię ze źródła odnawialnego, które powinno, które podlega wsparciu, no bo duże źródła podlegają wsparciu, to dlaczego moja wyprodukowana energia ma być traktowana gorzej i być całkowicie odcięta od tego wsparcia?
Przed nami sporo scenariuszy. Na dzisiaj czekamy na rozstrzygnięcie, trwają konsultacje społeczne. Zachęcamy Państwa do wysyłania swoich opinii. Zachęcamy również do śledzenia nie tylko strony portalu GLOBenergia, ale strony Stowarzyszenia Branży Fotowoltaicznej Polska P V, gdzie możecie Państwo również zapoznać się z apelacjami, z propozycjami. Przypominam, że ostatnio ukazał się apel polskich producentów, którzy apelują o przedłużenie wprowadzenia nowego systemu do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Apeluję również o to P O B E, Porozumienie Branżowe na rzecz Efektywności Energetycznej, skupiających jedenaście branżowych organizacji, również podpisują się w apelu do premiera Morawieckiego o tym, aby przedłużyć ten okres. W końcu to ma być dla nas, dla społeczeństwa.
Tak, i to jest <clears throat> chyba dotknąłeś sedna. Dlaczego tak ważne jest przedłużenie tego okresu przejściowego? Dlatego, że Nie, bardzo trudno byłoby zaprojektować nowy system w tak krótkim czasie. Konsultacje społeczne trwają, trwają miesiąc, a tak naprawdę nowy system wymaga nowych analiz, tak naprawdę rzeczowej oceny skutków regulacji, której nie ma ta ustawa i to sobie szczerze powiedzmy, tak abyśmy mogli zaprojektować nowy system na kolejne wiele, wiele lat.
Pamiętajmy o wszystkich uczestnikach, nie tylko o społeczeństwu, o prosumentach, nie tylko o małych i średnich firmach instalacyjnych, a co z kilkadziesiąt tysięcy miejsc pracy. Pamiętajmy również o producentach, którzy muszą w cyklu rocznym zamawiać komponenty. Niestety nie dostosują się do, do nowej sytuacji i stracimy właściwie polski przemysł, polski local content i tego byłoby bardzo szkoda. Życzymy Państwu dużo kilowatogodzin z, wa- z Waszych instalacji i z przyszłych instalacji. Do zobaczenia za tydzień.
Do widzenia.